4 lutego w warszawskim klubie Confashion Nokia zaprezentowała nowy model telefonu Nokia 5800 XpressMusic. Po krótkim przemówieniu Piotra Bubaka, dyrektora marketingu Nokia, spotkanie poprowadziła Katarzyna Sowińska, znana m.in. z MTV Polska, oraz Paweł Szymanek, product manager w firmie Nokia Poland.
Dzisiaj mam wielką przyjemność poprowadzić konferencję, która jest poświęcona prezentacji najnowszego telefonu marki Nokia 5800 XpressMusic.
To, co tutaj pokazałem, to jest właśnie taki, no nie krótki, kilkudziesięciominutowy film generalnie o świecie, taki przewodnik o fajnych miejscach na świecie. Można go obejrzeć na YouTube, można go pobrać z internetu, tak jak ja zrobiłem, i właśnie w ten sposób na przykład na ekranie komputera pokazywać.
Po wyczerpującej prezentacji nadszedł czas na część nieoficjalną. Muzyczny charakter telefonu podkreślił polifoniczny zespół Audiofeels, który wyraźnie przypadł do gustu zebranym dziennikarzom.
How long, how long will I slide? Separate my side.
Po chwili rozrywki każdy z zaproszonych gości mógł przekonać się na własne oczy, jak działa nowa Nokia. O jej najważniejszych cechach specjalnie dla widzów medialook opowiedział Paweł Szymanek.
Nokia 5800 XpressMusic to z jednej strony kolejne urządzenie spod tego znaku, kolejne urządzenie przeznaczone do muzyki, ale z drugiej strony to jest nasz pierwszy telefon, którym dostęp do tej muzyki jest poprzez interfejs dotykowy. Tutaj nie trzeba się uczyć menu, konstrukcja menu pozostaje taka sama jak w każdym naszym telefonie. Wystarczy dotknąć ekran i wchodzimy w wybraną przez nas funkcję. To także nowy sposób dostępu do multimediów. Wystarczy jednym palcem przesunąć zdjęcie, czy jednym palcem przewinąć film, czy wejść na interesujący nasz serwis internetowy.
Nokia 5800 XpressMusic waży 109 gram, a jej wymiary to 111 na 51 na 15 mm. Ekran dotykowy o przekątnej 3,2 cala wyświetli 16 milionów kolorów w maksymalnej rozdzielczości 640 na 360 pikseli. Wprowadzanie tekstu umożliwia klawiatura qwerty, która wyświetla się na ekranie. Ciekawą opcją jest możliwość rozpoznawania pisma ręcznego. Nowy telefon Nokia z serii XpressMusic wyposażony jest we wszystkie niezbędne funkcje muzyczne. W komplecie znajdziemy pamięć 8 GB, która pomieści do 6000 utworów. Gniazdo 3,5 mm pozwoli na podłączenie większości słuchawek. Muzykę możemy też usłyszeć z wbudowanych głośniczków stereo.
Aparat fotograficzny o rozdzielczości 3,2 megapiksela z trzykrotnym zoomem cyfrowym pozwala na robienie zdjęć w rozmiarze 2048 na 1536 pikseli. Telefon umożliwia również nagrywanie i odtwarzanie filmów w rozdzielczości 640 na 480 pikseli z prędkością 30 klatek na sekundę. Dodatkowe atuty telefonu to obsługa sieci Wi-Fi, wsparcie technologii Flash oraz wbudowany odbiornik GPS. Telefon jest dostępny w sprzedaży od 16 lutego w cenie 1499 zł.